Siema, siemanko, witam was w drugiej części, no, openingu. Ym, pierwszą część, jeżeli nie widziałeś, to właśnie widzisz, co mi z niej wypadło chyba, prawda? Prawda? Ta oto piękna legenda, moja pierwsza. Jeżeli nie widziałeś, to obejrzyj, zostaw łapkę w górę i subika na kanale. A my dzisiaj polecimy z całym karnecikiem. Znaczy nie całym, tylko tyle, ile uzbierałem. Megabox zostawię na koniec, także lecimy. Jest jakiś lag miałem, jest. Nie lubię lagów. Ja na dobrą sprawę naprawdę już nie mam po co otwierać tego. No chyba, że jak dzisiaj jeszcze w tym odcinku, w drugiej części całego openingu jeszcze, o fajnie, jeszcze mi kolejną postać jakąś trafi. Już nawet nie musi być to legenda. A czekaj, super, może jeszcze coś wypadnie. O, do Colta bardzo fajny. I mamy dwadzieścia dużych skrzynek. Także, dobra. Na szybkości otwieram. Coś wyleci, to nawet nie będę wiedział, że była świecąca jedynka czy coś. Po prostu lecimy na szybkości, robimy. A miał punktów i kasy dużo. Mhm. No, dziesięć otwartych i wciąż nic. Kurde. Ale są jeszcze trzy mega skrzynki, także coś powinno przez ten czas wypaść. Co jest, kurde, grane z tymi openingami? Jakby co, to ja ten, tą drugą część tak mam normalnie jakieś pięć minut po pierwszej części. Ym, I przed chwilą trafiłem Leona, a teraz trafiłem mityczną Tarę. Jakby... I teraz mogę powiedzieć, otwierajmy dalej. Jakby... Co się stało w tym momencie? Już chciałem mówić, dobra, zostało tylko pięć skrzynek, pewnie nic nie będzie. A tu nagle Tara w piątej skrzynce. Dobra. No już nie będę tych brać punktów, bo dalej nie wiem, czy coś nie wypadnie z tych skrzynek. Szósteczka kolejna. Dobra, jedynka świecąca. Gadżeciki akurat to wiedziałem, ale czemu akurat do niej? A zawsze się przyda. Lecimy z kolejną piątkę, czyli niestety nic.
I ostatni megabox. Uwaga, czy coś będzie? Uwaga, uwaga, uwaga. Leci, leci. Co będzie? Ile punktów, znaczy ile przedmiotów? Pięć, czyli niestety nic. Ale ja po prostu już nie mam słów co do tych części. W obydwu odcinkach mityczny i legenda. To jest po prostu coś kosmicznego. Wiecie co? Ja sobie zostawię te punkty i wy powiecie, do kogo mam dać. Do Tary czy do Leona? Ja osobiście oczywiście wziąłbym do Leona, bo wolę o wiele bardziej Leona. Ale wy zadecydujecie. Jeżeli powiecie Tara, ja wezmę do Tary. Jeżeli powiecie Leon w komentarzu oczywiście, to wezmę do Leona. Na razie sobie je zostawię. I no. Także mamy i gadżecik nowy, proszę bardzo. Moim zdaniem lepszy niż ten, który miałem. Wolę sobie tego. Dokładnie, mam go już wybranego. Ym, tak, ośmiobitowiec wleciał zwyczajny, jakiś, jakiś zwyczajny ośmiobitowiec. Dobra, Tares na pewno chcę ulepszyć. W ogóle on teraz dwa tysiące pięćset monet. No to na koniec tego odcinka wezmę sobie tutaj Tarę. Jakiś co jeden pół. Dobra, to sobie jednak poulepszam po prostu. Czyli dostałem jakieś tysiąc monet sobie jeszcze. Ciebie. Ciebie. Ciebie też chciałbym. Net. Niestety gemów mam tylko trzydzieści i mogłem kupić tylko te dwa skiny, a tylko Panda mi to jest taka w miarę, w miarę ładna. Ja kupiłem różne vampire, to kupiłem, to sobie nie. O, kupiłem w ogóle Farrella. Także pozdro tutaj Farrell. To chyba ten wspaniały, tak samo jak równie, albo nawet bardziej wspaniały wcześniejsza część. Odcinek chyba trzeba skończyć, a naprawdę nie chcę nawet kończyć. Mógłbym przeciągać i przeciągać, ale nie chcę was zanudzić moim głupim gadaniem zwyczajnym. Ja nie mogę, ale super. Dwie postacie, nawet trzy tak naprawdę, bo jeszcze ośmiobitowiec. Widzimy się chyba dosłownie za chwileczkę, dosłownie. Będzie na przykład... Będzie, chyba zrobię przez chwilę nawet daily, bo zrobię, nie wiem, testowanie i Leona i Tary, trochę sobie nim pogram. Też kupię sobie za niedługo ym, skina za trzydzieści właśnie gemików. Albo jakiegoś sprzętu na przykład nasz za czterdzieści dziewięć, jak sobie dokupię te gemy. Bo będzie księżycowa noc w lutym i tam będą znowu jakieś rzadkie skiny bardzo, tak jak w ostatnim roku. I mam zamiar sobie kupić jak najbardziej w sumie. Także oczywiście będzie z tego odcinek. No. <laughs> To chyba tyle.
Jak bardzo szczęśliwy byłem, kiedy trafiłem tego Leona, to możecie zobaczyć we wcześniejszym filmie. Także do jutra, no i cześć.